P A R T 7. We teleported to lab. Zostaliśmy teleportowani. Bierzmy szybko i lepiej się zmywajmy z tego laboratorium. Szybko, widzu. Mam niebieski klucz. O, pomogłem Mimi. Ja biorę dynamit. Szybko musimy się spieszyć, zanim Piggy się obudzi. O! Pomocy, pomocy! Stawiam bombę. Pierwszego już się rozjechałem, a teraz jak z budynku rozwalałem takie coś, a teraz teraz wybuch. No, żeby nie zginął widz. Widzę go. Widzę go, jak ucieka. Szybko. A? A. Okej, znowu się obudziłem po bólu głowy od takich mocnych, kujących. To naprawdę bolało. Ten hit. To boli naprawdę, nie pozwalam wam takich rzeczy robić, w takich miejscach przychodzić. Lepiej szybko. Nie znowu przyszedł. Żółty? Widzu, ty idź do tego pokoju. A. Okej. Znowu po tym mocnym bolu. Prawie mózg se tym rozbiłem. Tym hitem. Po głębi mi jeszcze walnął. Prawie do mózgu się dokopał. Idziemy, Mimi, idziemy. Idziemy, Mimi. Idziemy, Mimi. Tak. Nie chcę przeklinać, nie gin, widzu. Otwórz to tam. Ty idź dalej, ja idę tam do środka. Pomarańczowy. Okej.
O, mam biały. Widzu, mam biały. Przeżyj tam. Ja uciekam. Z białym. No nie, jest wręcz, widzę. Może tak trochę? Nie działa. Widzu, masz wręcz. Widzu. Widzę cię, jak wychodzisz. Otwierać drzwi. Walizę otwierać. Czemu akurat już jest tam, widzu, przyjść? Nie, widzę prawie jak umarł. Szybko, szybko. Szybko. Okej, wręcz z głowy. Okej, tutaj szybko, szybko. Szybko, szybko. Musimy się spieszyć. Spieszyć, musimy się spieszyć. Z ucieczką. Tylko został młotek. I tu reszty nigdy nie wrócimy. Widzu, nie do mnie, nie do mnie, proszę. Serio. Dziękuję, widzu. Widzu, możesz już iść chyba k stole wyjścia, bo ja mam młotek, powiem ci, widzu, i właśnie już go korzystam. Widzu, czekam na ciebie. Czekam i patrzę, czy Zarina Piggy nie idzie, albo czy ty. Słyszę ruchy. Słyszę ruchy. Ja z tej ściany słyszę. Widzu, szybko. Sił, udało się.
Wow, ten laboratorium było bardzo duże. Piekło? Laboratorium, co teraz? Well, well. Znowu wy idziecie teraz do mojej sekretnej w mojej bazie, sekret w mojej bazie. Teraz, moi chłopacy, bierzcie ich teraz. Ha, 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 ha. Ha, ha. Bye. Hi, I'm sister of zebra. Some here in this hall.